Witam w kolejnym odcinku kanału AlarmySklep. Dzisiaj porozmawiamy sobie, przedstawimy sobie kamerę obrotową marki Hikvision, tą, którą właśnie e, trzymam. Troszeczkę inaczej wygląda, ale o tym za chwilę. Zapraszam do krótkiej prezentacji. Prezentowana kamera to kamera D S dwa D E trzy A czterysta cztery I W D E. Kamera P T Z, można powiedzieć mini P T Z, ponieważ jest małych rozmiarów marki Hikvision. Regulowany obiektyw dwa osiem dwanaście milimetrów, kamera I P cztery megapiksele, czterokrotny, e, zoom optyczny. Przejdźmy e, dalej. Widzicie, że kamera troszeczkę wygląda inaczej niż inne, e, kamery obrotowe, czy nawet mini, e, P T Z, ale o tym za chwilkę. Zobaczmy sobie piktogramy, najważniejsze funkcje kamery W D R, H dwa sześć pięć, podświetlenie I R, klasa szczelności dość wysoka, o której sobie za chwilkę przeczytamy w naszej karcie katalogowej, slot na kartę S D, obsługa przez chmurę, przez, przez chmurę, przez telefon komórkowy bądź tablet oczywiście oraz inny piktogram niż zwykle, wbudowany mikrofon i głośnik. Przejdźmy dalej, sprawdźmy sobie najważniejsze funkcje tego, tej, tej kamery. cztery megapiksele, tak jak widzicie, dystans I R do pięćdziesięciu metrów, dystans białego światła do trzydziestu metrów, tak więc jest i podczerwień, jest i e, światło białe. E, przejdźmy sobie dalej. Wbudowany mikrofon oraz głośnik, czyli to, co widzicie tutaj nietypowego dla kamer różnego typu i między innymi dla kamer obrotowych, to właśnie w tym miejscu wbudowany ten mikrofon i głośnik. Przejdźmy, przejdźmy dalej. Widzimy I P sześćdziesiąt sześć, tak więc klasa szczelności jest wysoka. Możemy ją zastosować oczywiście wewnątrz, zarówno i na zewnątrz też. Prosta instalacja, wbudowany slot na kartę e, pamięci. Za chwilkę zobaczymy, przeczytamy z naszej karty katalogowej, e, jakie karty nasza kamera obsługuje. Przejdźmy dalej. Tu mamy podstawowe informacje oczywiście e, o module kamery. Mamy zoom, e, tak jak widzicie, oprócz optycznego oczywiście zoom cyfrowy, maski prywatności. To wszystko kamera posiada. W D R sto dwadzieścia decybelowy.
Odnośnie e, obiektywu dwa osiem dwanaście jest to w przeliczeniu czterokrotny zoom optyczny. Oprócz tego oczywiście szesnastokrotny zoom e, cyfrowy. E, Przejdźmy e, dalej. Dystans I R do pięćdziesięciu metrów, tak jak wspomniałem, dość wysoko. Smart I R oczywiście również. Światło białe, dystans do trzydziestu metrów i tak jak widzicie, z przodu tu mamy obiektyw i nad obiektywem mamy światło białe. Wszystkie tu informacje odnośnie P T Z, trzysta presetów. Pewnych funkcji oczywiście nie posiada, tak jak na przykład patrol, aczkolwiek na podstawie presetów możemy sobie określić jakieś punkty i ta kamera może oczywiście nam te punkty obserwować. Funkcja parkowania jest według presetów, pozycjonowanie trzy D również jest. Przejdźmy dalej. Mamy informację na temat kompresji. Sprawdźmy sobie oczywiście jeszcze dodatkowo tą funkcję, funkcję sloty na kartę S D, bo to również jest ważne, do jakiej pojemności karty S D możemy tutaj oczywiście zainstalować, ale to za chwilkę sobie to znajdziemy. Tu mamy wszystkie informacje, jeśli chodzi o zdarzenia, czy to są zdarzenia podstawowe, czy zdarzenia inteligentne, podstawowe, <clears throat> wykrycie ruchu, tak, alarmy, wyjątki, to wszystko mamy tu, tak jak widzicie, wypisane. Te wszystkie informacje oczywiście są dostępne u nas na stronie alarmy sklep kropka p l, gdzie Was serdecznie zapraszam. Możecie oczywiście poczytać na, odnośnie tej kamery e, oraz również dostępna jest karta katalogowa. E, Dokładnie możemy sobie ją przeczytać na spokojnie w domu. Jeśli chodzi o zdarzenia inteligentne, między innymi detekcja twarzy, detekcja intruza, tak więc kamera jest naprawdę bardzo dobrze wyposażona, jeśli chodzi o dodatkowe funkcje. Maksymalna rozdzielczość, przeliczenie cztery megapiksele. Sprawdźmy sobie, co posiada, jeśli chodzi o sieć, wbudowany slot karty S D, S D H C, S D X C, nawet do dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów, tak więc wysoko, dużo miejsca. N A S oczywiście dodatkowo możemy połączyć sobie to z dyskiem sieciowym. Wszystkie protokoły oczywiście zawiera nasza kamera. Ma dużo funkcji, tak jak wspomniałem wcześniej, ma dużo funkcji, bardzo wiele potrafi, ma dodatkowe e, wbudowane e, moduły, o których również wcześniej mówiłem, czyli ten mikrofon e, oraz głośnik. Mm. Jeśli chodzi o Moduł audio, czyli moduł głośnik, oczywiście mamy wejście audio, ale mamy również wbudowany mikrofon, mamy wyjście, mamy również wbudowany głośnik, tak więc możemy sobie oczywiście wybrać, wybrać, z którego wejścia tak jakby kamera ma korzystać. Oczywiście jest to łączność dwukierunkowa. Oczywiście kamera jest prosta w instalacji i obsługiwana przez chmurę i to audio również przez chmurę działa. Interfejs oczywiście R J czterdzieści pięć, kamera ma wyprowadzone gniazdo oraz wszystkie nasze te żyły, one są wszystkie opisane, czyli wejście audio, alarm, tak, te wszystkie, te wszystkie funkcje oczywiście możemy sobie tutaj podpiąć. Klasa szczelności, tak jak wcześniej widzieliśmy, to jest I P sześćdziesiąt sześć, temperatura pracy od minus trzydziestu do sześćdziesięciu stopni Celsjusza, tak więc wysoko. Jeśli chodzi o wilgotność, dziewięćdziesiąt procent, nawet dziewięćdziesiąt procent. Rozmiary kamery, widzimy, kamera jest mała. Do zastosowania naprawdę wszędzie na budynku może to być maluteńka kamera, którą możemy uznać troszeczkę jako taką nie do końca ukrytą, aczkolwiek mało widoczną na naszym obiekcie. Jeżeli oczywiście sobie tego życzymy, w domu oczywiście, w domu, w biurze, w firmie możemy również sobie to zastosować. <clears throat> Co więcej, slot mamy tu z wierzchu, tu mamy z przodu kamery mikrofon, głośnik, światło I R, światło L E D. Bardzo dobrze wyposażona kamera, polecam. Polecam odwiedzić nasz sklep internetowy. Sprawdźcie tą kamerę, naprawdę może Wam się spodobać. W kolejnym odcinku przygotujemy sobie Przygotujemy sobie oczywiście odcinek specjalnie dla Was, jak wygląda interfejs tej kamery. Połączymy się z nią, <clears throat> sprawdzimy, jakie funkcje gdzie uruchomić i zobaczymy, czy to faktycznie działa i jak to działa. Tak więc zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, zapraszam do zapisywania się do newslettera oraz do odwiedzania naszego sklepu. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.